Uh, what do you crave? You make me want to be brave.
Cześć, witajcie, z tej strony Nexus Hardkor, jest dzisiaj ze mną.
Mediewil jeden, siema.
I to właśnie się pewnie zastanawiacie, co my dzisiaj będziemy robić. No właśnie, i my z Medi zaplanowaliśmy.
Ej, czekaj, czekaj, może najpierw coś opowiem, dobra?
No,
Chciałem tylko powiedzieć, że nie będę miał już problemów z mikrofonem. Mam nowy. I że mamy pelerynki, jej!
no właśnie, ja, ja zademonstruję moją. Ja mam taką, a Medi ma taką buźkę.
A ja moją? Yy, od razu powiem, że to jest moja twarz, tylko że bez okularów.
Ja mu ją zrobiłem. <laughs> Nie no, znalazłem. Dobra, y...
No, nieważne.
więc y, to jest nasza nowa seria y, z Przygody z Medim się będzie nazywał u mnie. I mamy zamiar ją kontynuować, a nie tak jak ze Skyblockiem.
U mnie się będzie inaczej nazywał.
Nieważne, nie wolę nie, wolę nie opowiadać, co się z nim stało.
E, więc tak, tutaj jest, jest nasz resp. I od razu zauważyliśmy wioskę, trzcinę, mały lasek i góry.
No. No dobra, wiadomo, nie? To chodźmy, roz, rozejrzyjmy się.
Tak?
Aha, i właśnie, zainstalowałam sobie dwa mody Optifine'a i R S Minimapy.
Albo może nie. Ja też mam Rei's Minimap i Optifine, tak.
Jakbyście chcieli zobaczyć, jak szybko właśnie wgrać te mody, no to możecie zobaczyć mój poradnik, tam będziecie wszystko mieli wytłumaczone. E...
E, tak, ja, ja będę miał link w opisie do twojego poradniku. Taka mini reklama.
Dobrze. E, poczekaj tutaj. Oj!
Ej, dobra, chwila, poczekaj na mnie.
Kurde, tu jest...
Dzielimy się itemami.
Tu jest ten pokój fajny w tym, z tymi, tymi różnymi rzeczami, o, o ile się nie mylę. Tak, jest skrzynka, jest. <gasps> Żelazny miecz mam, lol, trzy obsydiany, dwa... W ogóle.
Czekaj, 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 pokaż mi, co tam było.
No patrz. To, chlebki, masz, podzielimy się.
Czekaj chwilę, poczekaj.
Poczekaj, ej, masz, ej, masz, łap, coś podzielimy się jedzonkiem.
Ja chcę skrzynię. O, jabłko. O, chlebek. Sadzonki? Po co sadzonki? Ej, dobra, można na razie zatrzymać. I tak będziemy razem mieszkać, to będziemy mieli wspólną skrzynię.
To tak.
Eee,
Ej, może by się, może craft...
pozwolisz, że, że, pozwolisz, że zabiorę jeden piecyk?
Ha, a ja im ukradnę skrzynki. Znaczy, drewno. Ja nie chcę guzika.
Dobra, nie, to trzeba, trzeba mieć kilofa.
Aha, no ja to już są deski.
Ej, osiedlmy się blisko nich, nie?
No nie wiem, ja tam jakąś górę by się...
Czekaj, mają marchewki? Mają marchewki? To są marchewki.
Mają, mają, powinni mieć. Ja lubię się tak w górach osiadać.
Ja nie wiem, jak wyglądają marchewki do końca.
No, takie małe nasionka są śmieszne. Mam craft...
No na pewno gdzieś są, ale...
Ej, mam craftinga, ej, mam craftinga. Ej, gdzie go postawić?
Okej, to yy, chwila, ja zbiorę trzcinę.
Dobra, ja będę miał za chwilę sikierkę. Mm.
Dobra. Tutaj to zetniemy, tutaj zrobimy sikierkę.
No jak pięknie, jak ja... O, dżungla.
W ogóle żadnych ścinek nie mam, lol. sześćdziesiąt F P S ów i nic.
Mm. Dlaczego im kradniesz drewno?
Bo lubię.
I no weź, bo będą ich szkieletony zabijały.
To te, to dobra, to przejmujesz się nimi. Aż za bardzo.
No tak, bo on... będziemy z nimi handlować.
Dobra, dobra.
szesnaście wełny za emeralda.
E, ja już mam kilofa, nie?
Ten co daje? Czekaj, zobaczymy, czy są jacyś fajni. Taki sam?
Ale co taki sam? Nie wiem, dlaczego u mnie jakoś tak...
szesnaście wełny za emeralda.
Nie wiem, czy wy to zauważycie, ale u mnie jakoś tak dziwnie drewno ma taki dziwny, kurczę...
Ten, ten.
Jak tak patrzę pod takim dziwnym kątem, to u mnie jest taki ten...
Uuu, za szkło. Za flinta.
Dziwny obrys jakby. <laughs> Można było powiedzieć. Czekaj,
Wow, ej, diamentowy ten. Kilof daje jeden.
ja? Za co? Za ile?
jedenaście emeraldów. Trochę dużo, ale da się nazbierać.
Już piętnaście... Już pięć minut kręcimy, nie? Medi, wiesz co? Jeszcze...
Uuu, ten jest dobry. To będzie potrzebne. Ej, potrzebujemy owiec.
Mhm.
Wtedy będziemy mieli emeraldy. I dużo.
Fajnie, że od razu tak przyrespię nam ten. Mam już dwanaście...
No, nieźle, nieźle.
dwanaście kobla mam. Co za drzew?
Wiesz co, ja też bym chciała mieć coś.
To chodź, weź to.
<laughs> Ja nie mam nic.
Ej, co, daj mi trochę, ej.
Ale chodziło mi bardziej o drewno.
Daj mi trochę. Tak, daj mi jeszcze tak z kilka. Bo dobra, starczy. No drewno to trzeba ściąć trochę, nie?
Ej, ej, daj mi chociaż dwa patyki.
No właśnie, ja muszę... Aha, mam, dobra, ja tu mam drewno.
Nie.
Ja tu mam drewno. Łap. Ej, dobra, ja muszę zrobić krótkie cięcie, a ty? Na chwilę.
Mhm.
Bo krótkie cięcie. Cześć, witajcie.
Ej, to robimy to cięcie?
Y...
O, o.
<laughs> Cześć, witajcie po krótkim cięciu. Y, więc już jesteśmy i... Co teraz, Medi, robimy?
Teraz powinniśmy y, narąbać drewno, nie?
Ja poczekaj, ja tutaj widzę tutaj, to weź tutaj drewna poro...
Tak na domek.
Nie!
Ale zasadź od początku wtedy.
No tak, do, domka chyba nie będziemy na razie, przynajmniej ja nie będę robiła sobie później tutaj tylko przyszedłem tak poszukać jakichś przydatnych itemków i wtedy ja pójdę na, na, jakąś, na, wy, na wyprawę pójdziemy jakoś, nie?
No.
To nie lepiej tak?
Chwila.
Ja chcę w jakieś góry znaleźć fajne.
Y, nie, czekaj. Jaki to jest guzik? O, dobra, mam.
Do czego? Do screenshota?
Okej, zaznaczyłem sobie wioskę.
Aha, waypoint.
Mhm.
Mhm. O, masz...
Ja zostawię moje wszystkie rzeczy. Chodźmy na wyprawę.
Tutaj jeszcze trzcina.
Albo nie.
Trzcina. Mhm. Jeszcze nie teraz, czekaj. To będę miał za chwilę chyba stak chlebka. Może nie stak, ale będę miał dużo. Mam już dwadzieścia pięć pszenicy. Tutaj, weź sobie, weź sobie tutaj waypointa, będziemy tutaj czasami przechodzić, jak będziemy blisko.
Mam waypointa. Waypointa.
Waypointa. Dobra. Mm, to mogę odłożyć. Gdzie ja tutaj położyłem tego craftinga, wiesz może?
Dynia.
Gdzie ja położyłem tego craftinga tutaj?
No i tam.
Jezu, ale przycięło mi coś. Jezu, F P S y mi spadły aż. Coś mi się stało, czekaj.
O, tu jest crafting table.
Jezu, przycięło mi, mam zero F P S-ów, coś mi się stało, czekaj. O Jezus Maria. Jezu, mam tego śmiesznego teraz buga, coś mi się z tym dzieje.
Ja chyba zrobię kopalnię.
Ej, musimy zrobić jeszcze jedno, jeszcze jedno cięcie muszę zrobić, wiesz, bo się z Minecrafta.
Dajcie po krótkim cięciu. Yy, nic się nie stało. Musiałem wyłączyć Minecrafta. I co? Yy, Medi, gdzie jesteś? Aha, ja miałem trzy- ja sobie dam chlebki, dobra?
Dobra.
Tylko gdzie jest? Gdzie ty masz ten crafting? A tutaj, dobra.
W innym domku też jest.
Nie, ja, ja położyłem.
Ja wiem, ale w domku też jest.
Dobra, mam osiem chlebków, chodź, podzielimy.
A ja sobie chyba jednak już zrobię domek.
Tutaj?
E, no.
Może gdzieś w dżungli się.
Żeby handlować z nimi, nie?
Ale to później się przeniesiemy, nie? Tutaj na chwilę pomieszkamy.
Ja tutaj chcę zrobić, sobie zro- zrobić domek, a potem się w po- podróż wybrać.
Dobra, dobra. Mm. Melissa ma...
Ja planuję jakąś świątynię znaleźć w dżungli.
No, fajnie było, albo, albo ten. Piramidę czy jak masz mówi.
No.
A gdzie ty jesteś? Jesteś gdzieś w, w pobliżu tego?
No.
Wiesz co, ja sobie chyba, ja sobie trochę pościnam tego. O, węgiel znalazłem, chodź.
A ja żelazo.
Tak? No też mam żelazo, aż, aż jedno.
Po cztery na łeb.
Hm. Da łebka. No tu muszę żelazo. Żelazo. Ten we...
Po cztery na twoją krzywą mordę.
Ty, ty, ty. Będzie cenzura. <laughs> Nie wiem, żartuję. Będzie, będzie, będzie taki troll face. Ja jest Maria. Chyba cię widziałam. Widzę, że jesteś pod ziemią. A tutaj ty się zabawiasz. Ty budujesz sobie chatkę?
Nie, ja kopię kobla.
Fajnie byłoby się zasiedzieć pod taką, pod tym, pod ziemią na chwilę. Czekaj.
No właściwie.
Ty, jakie wielkie drzewo, lol. Oh my god.
Super.
A chodź, właśnie jedzonko ci dam, chodź.
Głód mnie bije.
Chodź szybko, łap, łap, jabłko. Łapaj. Łapaj, łapaj, łapaj.
Nie.
Badiaba.
Uuu, zombiakowe. Najlepsze.
Najlepsze od zombiaka. Już, mo już mogę sobie kilofa robić.
Zombiakowe jest najlepsze. Ja nie rozumiem, dlaczego niektórzy go nie lubią.
Bo, bo to jest trochę tak bez sensu, no bo jak zjesz, nie? I masz to za...
To ci odejmuje tylko jedno.
Właśnie nie, jak biegasz szybko, to ci odejmuje dużo. I to od fulla.
No bo trzeba stać w miejscu, to trzeba umieć jeść.
<laughs> Nie wiesz, nie, nie potrafię jeść. Nie potrafię jeść.
Niektórzy nie umieją.
A ja tam nie przepadam za tym mięskiem.
Zaraz się odtruję. Moja wątroba będzie normalnie działać.
No. Mam kilofa dla ciebie, jakbyś chciał, nie?
To przynieś mi, bo mi się skończył akurat.
To chodź. Gdzie jesteś w tej kopalni swojej?
Tak.
Dobra, biegnę.
Chcesz tak kobla?
Nie, dzięki. Nie potrzebuję na razie. Idę sobie pokopać kobel. Kobel mi się, mi się kobel później przyda.
Dałeś mi? No drewniany.
No. Co zrób kamienny, ja tu kopię, czekaj. Mogę ci dać patyki.
Ja ci mogę dać tak kobla, to po co kopiesz?
No, dla fanu.
Ja bym chciał, żebyś zrąbał drewno. Drzewo.
Ale tu jest tylko takie drzewo... Właśnie, idę sobie skraftować siekierki. Siekierę. Mhm.
Chodź tu, kurczaku.
Jeszcze pościnam drzewka i już chyba będziemy ten odcinek kończyć niedługo.
E, tak, myślę, że tak.
Mhm. Ja mam coś dla ciebie siekierkę, nie? Bo jedno zrobiłem i... Kurde, przydałby się taki fajny ten mod, nie? Z tym, że ci od razu całe drzewo się ścina.
Mm.
Ale to taki trochę cheat.
Trochę.
Wiesz co, ja chyba w ogóle nie będę... Bo ja zawsze sprintuję w Minecrafcie, nie, ja nie potrafię tak chodzić wolno. Hm. Nie wiem jeszcze te drzewa. Mam, mam dwanaście... Chcesz deski czy całe drewna? Mam czterdzieści osiem desek. Chcesz coś?
E, na razie nie. Może za chwilę.
Tu nie było studni?
Albo nie, daj, daj mi trochę. Potrzebuję na crafting table i...
No tam to masz cztery. Masz, nie będę ci żałował. <laughs> Lo, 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 lo. Ej, tu fajny, taki fajny biom, zauważyłeś? Tak trochę tego i trochę tego, tak wszystko pomieszane. Tutaj wioska, tutaj dżungla, tutaj jakiś kamienny biom.
Mm.
Tutaj trochę żwirku. No jest takie ogromne drzewo daje, tak idę, nie? W ogóle weź. O jajko. Tylko to, że jajka nie zadają damage'a takiego chociaż taki. Co już, Medi? Trzeba powoli, no. Halo? Medi, kończymy powoli, nie?
O. Tak, tak, kończymy powoli.
Już tylko to wykopię i wtedy można już zakończać pierwszy odcinek z naszej serii. Tak jak widzieliście pewnie u mnie w opisie na kanale, jeśli ktoś czyta mój opis, że chciałem robić serię z Warframe'a, ale jakoś tak nie chcę mi się tego kręcić zbytnio, nie przypada, nie przypada mi tego do, tego do, do gustu, jakby to powiedzieć. I miałem zamiar właśnie zakręcić, tak jak mówiłem, że będę kręcił z kimś na multi, właśnie Medi przypadł mi jako, le jako pierwszy lepszy. Nie? Czy tu budujesz jakieś bunkry, czy co?
Tomek.
O, dobrze, uch, nie będę ci, nie będę zadawał komentarzy. Jezus Maria, zombiak, kolejemy go. Bum, bum. Chyba ja zabiję...
Komentarze to są widzowie.
<laughs> Oni nas chcą zabić. Chodź, weź zakryj wtedy tutaj ten. Ej, chodź, powiedz coś śmiesznego. Chodź, wyjdź, wyjdź, wyjdź. Chodź do środka, chodź do środka.
<laughs> Czekaj.
Chodź, pięknie skończymy.
Tyle wystarczy, nikt nie wejdzie.
Dobra.
Pochodnie masz.
Co? Ten odcinek... Ja włączyłem nagrałem przez dobra. Ten odcinek był dosyć ciekawy, <clears throat> więc ja się z wami żegnam.
Ty też?
Więc cześć, do następnego odcinku. Bye!
No.